Nie! Włączyłem.
Witam was bardzo serdecznie. E, to jest udowodnienie, że nie przechodzimy dalej. E, patrz. I możesz latać.
Wow.
Patrz. I co myśmy tam dalej mieli robić? No stój, patrz, przejdź tutaj. Powiedz mi, jak?
No. Jak to? No ja spróbuję. Wy, wyłącz mi game. Dobra, nie, nie da się.
No nie da się. No to moi drodzy, jesteśmy na...
Włącz mi z powrotem. Nie.
No, to witamy po przerwie. E, tego nie macie.
O, super. Dobra, lecimy!
No. To było jakieś upośledzone. Nie, nie, chciało, nie chcieliśmy was zanudzać.
Ten lód można na pałę, tylko trzeba... Weź mnie tam z powrotem.
Dobrze.
Bo jestem na miodzie.
Bo nie stan... Dobra, męcz się.
Ty się do mnie tepałeś.
No zaraz cię wtepnę. Ale spróbuj. Trzeba było... Dobra, masz.
O.
Tylko naciśnij sobie na przycisk.
No, daj mi to nacisnąć. Super, dzięki.
Proszę bardzo. E, jest to strasznie ciężka gra. E, już wiem, dlaczego ludzie lubią oglądać parkury. Wiesz dlaczego?
Bo to są ciężkie.
Bo człowiek się denerwuje te, przy tym.
No idzie się pośmiać.
Ej, Paweł.
No.
Gdzie jest...
Wow, wow, jestem.
Gdzie jest...
Mam to.
Gdzie jest... Gdzie jest najbliższy psychiatryk?
A czemu pytasz?
Co?
Przydał, przydałbyś się?
Nam by się przydał. Sprecyzuj.
A, pięknie.
No. I on... I on zamiast poczekać na mnie, bo jestem kameraman.
Tak.
A! Czyli mówisz prosto na pałę.
Ale chłopie, to sobie na pałę.
Dobra.
Co drugi skaczesz.
Nie gadaj, men. W tą przerwę skoczyłem. Jestem.
I narzekaj, teraz będą schody.
Dobra. Przeskoczyłem guzik. Jestem debilem. Trzeba zrobić...
Nie.
E, jeśli ktoś umie w montaż, mi się tego nie chce robić, e, to róbcie kompilację, ile razy powiedziałem, jestem debilem w przeciągu mojej YouTube'owej kariery.
U Ghosta na kanale i u mnie.
Tak.
Wliczając wstawki z poprzednich filmów.
Tak.
Możecie liczyć śmierci nasze. Jak wam się nudzi, tak.
No to też, no to też będziecie mieli przynajmniej za jakieś zajęcie.
No i nie, że wcale nie jest tak, że jesteśmy beznadziejni w prowadzeniu, więc nam się nie chce. Głupi napis mi... O, dobra, skoczyłem.
Pięknie. Ty. Bersy, Iron Bersy. dwudziesty czwarty. Będziemy skakali na pojedynczych bersach.
Naprawdę.
Tak.
I ktoś to mówił, że ta mapa jest bardzo dobrze przygotowana. Co nie?
Mm.
Dobra, wskoczyłem. No z... Ten napis jest... E, ten napis jest zdecydowanie za długo na tym ekranie.
Ja byłem na ostatniej.
A!
Ostatnia była. Ostatnia. To była ostatnia. Nie wiem.
Czemu to musi te... Czemu ty masz takie głupie?
Ja?
Ha!
To ty wybrałeś.
No głupie, głupie nogi!
To jest twój skin. <laughs>
Nie, teraz nie mam mojego skina. Dobra, na spokojnie.
Ale ja mam twojego skina.
A ja mam twojego. Dobra, jest.
No to weź się zamień.
Naprawdę. A te schody są upośledzone.
Nie. To jest... Y, Iron Barsy są upośledzone.
Ale na schodach się męczyłeś?
Nie. Za pierwszym razem przeleciałem.
Jak? Czyli da się na jolo zrobić?
No.
Dobra, patrz, patrz, patrz. Przygotowuję, robię. O, słyszałeś?
No.
To były moje palce.
Ale pamiętaj, że bez kamerki się nie liczy.
Jak bez kamery? Było słychać, tak jak... Bla, bla, bla. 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 Bla, bla. Rób dziwne, różne rzeczy, z tego się ludzie śmieją. Bla.
A, to był mój kark.
O. Ale karczycho poleciało.
No. Tego nie umiesz, tego nie, nie pobijesz.
Bo nie muszę.
A ja ci powiem, że musisz.
No, sam musisz.
Halloween był prosty.
Halu, halu.
Aj, a tak musiałem spaść.
Ej, te barsy są najgorsze, bo potem jest nawet w miarę easy. No, bo potem są rusztowania i jest to nawet w miarę easy.
Fajne rusztowania.
No. Są krótkie.
Tomek, nie denerwuj się! A czekaj, ja mam... Ja na YouTubie mam inne imię. Dasz radę!
Witaj, nieznajomy.
Co? Nie, nie. Ja nie jestem nieznajomy. O co ci chodzi?
Nie!
<laughs> A się wydarły. Jakby cię przynajmniej smok jadł. I... Dobra.
A to tak nie ma być na YouTubie? No mówisz, żebym zaczął gadać coś, nie? Przynajmniej zaczął coś zacząłem gadać.
Dobra, dobra. Dobra. Ja, ja, ja może zamknę ryj. Będzie ryj, hehe, nie będzie ryja.
Ja chłopie na YOLO się wróciłem.
Dobra, jolo.
No.
Co za, co za gówno niewdzięczne płotki.
To nie są płotki. To są...
Ale kto to wymyślił? Żeby tak katować kogoś. Ja chciałem prostą mapę parkour. A to jest takie coś! Te... Ale
Mm, mm.
Gdzie ty jesteś?
Z tyłu, bo się cofnąłem na, na półpłytkę. E...
Polecasz wciskać shift na, na tych barsach?
Tak, polecam bardzo. Mnie to w sumie za każdym razem ratowało tyłek.
Aaaa! Głupia niewdzięczna spacja.
A, ręce mi się po co?
Ktoś tu chciał mapę parkour. Już dziesięć minut nagrania.
Tak?
Tak. Tak jest. Ale przynajmniej mikrofon mi teraz nagrywa. Nie jest jak kiedyś. Czekaj, ja sobie światełka zapalę. A tak spada. O, jak dobrze. Patrz, patrz, patrz jak robię. Patrz, patrz. To...
<laughs>
Patrz, patrz jak robię. Bierzesz? Skaczesz tu i skaczesz tu.
No.
Rozumiesz? Taka jest taktyka.
Nie.
Może kiedyś staniesz. W niebie.
Nie rozumiem.
No, wygrywasz. Yo.
Mm, może... Może...
Ty, ty, widziałeś to?
Ale ja już byłem tam. Czy ty nie przeskoczyłeś na kolejny...
No ja przeskoczyłem bez shifta, chłopie. Na pałę poleciałem.
E, liczymy płotki. O, patrz, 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 patrz. Wlaskotek. Musisz tak śpiewać i kontynuować.
Tak?
To jest, to jest, to jest wlaskotek.
I ja od początku, tak? Wlazł? Nie, to jest głupie. Ale głupie, ale głupie, że ci
No ale... Wlaskotek na płotek.
Płotek. Na płotek.
Wlaskotek na płotek. I mruga.
I mruga.
Co zrobić, żeby widzowie stwierdzili, e, dobra, dam ci ten donate, ale jeśli, jeśli wykorzystasz go na psychiatryka.
Laskotek. Płotek.
Psychiatryk co...
Lasko. Ty.
Psychiatryk dobija się do nas.
To idzie zrobić. To idzie zrobić. Nawet to idzie zrobić.
Daje się.
Ja jestem ostoją spokoju, tak?
Wlaskotek na płotek.
Ja jestem ostoją spokoju. Jestem ostoją spokoju.
Ale ja będę płotkiem.
Jestem.
Wlaskotek. Wlaskotek.
Dobra, nie. Po kolei. Jak w szkole.
Parkour. Wlaskotek na parkour.
Laskotek.
O ty.
Na
Gałganie jeden jest wdzięczny, haha.
uderzył
Aaaa!
siekierka go biła i kotka zabiła. Mam to. Mam to, mam to.
No czekaj, jest taka fajna komenda.
A, ty, to tak to leci, dobra.
Fajna komenda jest, powiem ci. <laughs> Jak się czujesz z tym, Paweł?
A to, ale grajmy uczciwie, tak? Ty ten.
Wlaskotek. Mogę zminąć to.
Fajnie.
Nie. Tomek?
Jak się czujesz z tym, że to ja jestem tym mistrzem parkura?
Bless R N G.
Z naszej dwójki to ja jestem mistrzem parkura.
Zobaczymy, po to jest ten parkour, żeby sprawdzić, kto jest mistrzem parkoura. E, co ty na to, żeby e, teraz... E, patrz. E, to możesz zacząć kolejny odcinek.
Kolejny odcinek?
Tak.
A to się pożegnaj.
Tak, to papa. Widzimy się u Pawła.